To, co zaraz usłyszysz, wydarzyło się naprawdę. Nie jest to legenda. Nie jest to pobożna opowieść przekazywana z pokolenia na pokolenie. To jest udokumentowane, potwierdzone przez Kościół, zapisane w historii wydarzenie, które zmieniło oblicze polskiej wiary. Rok 1850. Polska pod zaborami. Naród pozbawiony niepodległości, żyjący w ucisku, walczący o przetrwanie swojej tożsamości. I właśnie wtedy, w małej wiosce, w sercu Polski, Maryja przychodzi do jednego z najbiedniejszych ludzi w kraju, do pasterza, który nie umiał ani czytać, ani pisać. Człowieka, którego nikt nie znał, którego nikt nie słuchał. Ale Bóg wybrał właśnie jego. I to, co Maryja mu powiedziała tego dnia, stało się fundamentem miejsca, które dziś odwiedza miliony ludzi rocznie. Miejsca, w którym stoi jedna z największych bazylik w Polsce. Miejsca, które nazywamy Licheń. Ale zanim tam powstała bazylika, zanim przybyli pielgrzymi, zanim to miejsce stało się sanktuarium, był tylko on, Mikołaj, biedny pasterz i Matka Boża, która przyszła z przesłaniem dla całej Polski. Dziś opowiem Ci tę historię od początku. I zobaczysz, że cuda nie dzieją się tylko w Biblii, dzieją się tutaj, w Polsce, dla takich ludzi jak ty i ja. Zacznijmy od tego, kim był człowiek, któremu Maryja się objawiła, Mikołaj Sikatka. Urodził się około 1826 roku w małej wiosce niedaleko Lichenia. Pochodził z bardzo ubogiej rodziny. Nie miał wykształcenia, nie umiał czytać, nie umiał pisać. Całe swoje życie spędził jako prosty robotnik i pasterz, pilnując bydła, pracując na roli, ledwo wiążąc koniec z końcem. Był to człowiek nieznany. Nikt nie słyszał o Mikołaju Sikatce. Nikt nie zwracał na niego uwagi. W oczach świata był nikim. Jednym z tysięcy biednych chłopów żyjących pod zaborem pruskim, walczących o przetrwanie w trudnych czasach. Ale Bóg widzi inaczej niż świat. Bóg nie patrzy na wykształcenie, nie patrzy na pozycję społeczną, nie patrzy na bogactwo. Bóg patrzy na serce. I Mikołaj miał serce otwarte. Mimo biedy, mimo trudności, mimo że życie nie oszczędzało go, wierzył, modlił się. Chodził do kościoła i nosił przy sobie mały obrazek Matki Bożej Bolesnej, który dostał od swojej matki. Ten obrazek był jego skarbem, jedynym, co miał naprawdę wartościowego. Mikołaj nie wiedział, że to właśnie ten obrazek i jego wiara staną się początkiem czegoś niezwykłego. Rok 1850.
Mikołaj ma około 24 lata. Pracuje jako najemny robotnik i pasterz. Pewnego dnia, było to późną jesienią, pilnuje bydła w lesie niedaleko wsi Licheń Stary. I wtedy dzieje się coś, czego nigdy nie zapomni. Nagle pośród drzew pojawia się niezwykłe światło, jasne, ciepłe, jakby pochodzące z innego świata. Mikołaj zatrzymuje się, serce zaczyna mu bić szybciej. Nie rozumie, co się dzieje, ale coś każe mu iść bliżej. I wtedy ją widzi, postać kobiety, pięknej, otoczonej światłem, ubrana w błękitną szatę, patrzy na niego z miłością i współczuciem i Mikołaj od razu wie, to Matka Boża, ta sama, którą nosił na obrazku przy sercu przez całe życie. Ta sama, do której się modlił. Ta sama, która teraz stoi przed nim, naprawdę żywa, obecna. Mikołaj pada na kolana, nie potrafi wydobyć słowa, jest przerażony, jest oszołomiony, ale jednocześnie czuje niewiarygodny pokój. Czuje, że to nie sen, że to naprawdę się dzieje. I wtedy Maryja zaczyna mówić. Mówi do niego po polsku, prostym, zrozumiałym językiem. Nie jak ktoś odległy, ale jak matka, która rozmawia ze swoim dzieckiem. Mówi mu, że jest Matką Bożą Bolesną, że przyszła do niego z ważnym przesłaniem i że chce, żeby to przesłanie dotarło do całej Polski. Mikołaj słucha, drży. Nie jest pewien, czy to rzeczywistość, czy może zwidy, ale głos jest tak realny, obecność tak namacalna. To nie może być wyobraźnia. A potem Maryja znika. Światło gaśnie, las wraca do normalności. Ale Mikołaj wie, że coś się zmieniło, że to, co właśnie przeżył, zmieni jego życie na zawsze. To nie było jedyne objawienie. Maryja przyszła do Mikołaja jeszcze kilka razy, za każdym razem w tym samym miejscu, w lesie niedaleko Lichenia. Podczas tych objawień przekazywała mu konkretne przesłanie. I to przesłanie miało głębokie znaczenie nie tylko dla niego, ale dla całej Polski. Maryja mówiła o cierpieniu, o bólu, który niesie ze sobą życie, o trudnościach, przez które przechodzi naród polski, o ucisku zaborów, o walce o przetrwanie wiary i tożsamości. Ale mówiła też o nadziei, o tym, że cierpienie nie jest końcem, że Bóg widzi ból swojego ludu, że nie opuścił Polski, że jest blisko, nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko jest stracone. Maryja pokazała Mikołajowi swoje serce przebite mieczem, symbol bólu, który nosi jako matka bolesna. Ale ten ból nie był bezsensowny, był ofiarą, był miłością, która trwa mimo cierpienia.
I właśnie to było przesłanie dla Polski. Cierpienie ma sens, gdy jest złączone z Bogiem. Ból może stać się drogą do zbawienia. Naród może przetrwać najcięższe próby, jeśli nie zapomni o wierze. Maryja poleciła Mikołajowi, żeby zbudował w tym miejscu kaplicę, małą kaplicę, w której ludzie będą mogli się modlić, gdzie będą mogli przychodzić ze swoimi cierpieniami, gdzie znajdą pocieszenie i nadzieję. Mikołaj słuchał, zapisywał w sercu każde słowo, ale jednocześnie myślał, jak ja, biedny pasterz, mam to zrobić? Kto mi uwierzy? Kto mnie posłucha? Ale Maryja uspokoiła go. Powiedziała, że nie będzie sam, że Bóg mu pomoże, że to, co wydaje się niemożliwe, stanie się możliwe. I miała rację. Mikołaj postanowił opowiedzieć o objawieniach, najpierw swoim bliskim, potem księdzu, potem innym ludziom. Reakcje były różne, niektórzy mu uwierzyli, widzieli w jego oczach szczerość, widzieli, że to nie jest wymysł, że coś naprawdę się wydarzyło. Inni byli sceptyczni, no przecież to niemożliwe, dlaczego Maryja miałaby objawić się akurat tobie? Biedny pasterz, który nie umie nawet czytać. Ale Mikołaj nie rezygnował, wiedział, co widział, wiedział, co słyszał i wiedział, że ma misję do spełnienia. Sprawa trafiła do kościoła, do biskupa diecezji włocławskiej i tutaj zaczyna się coś niezwykłego. Kościół zawsze bardzo ostrożnie podchodzi do objawień, zawsze bada, zawsze weryfikuje, bo wie, że łatwo o złudzenie, łatwo o emocje, łatwo o to, żeby coś sobie wmówić. Ale w przypadku Mikołaja coś było innego. Jego prostota, jego szczerość, fakt, że nie szukał rozgłosu, że nie chciał nic dla siebie, że po prostu przekazywał to, co usłyszał. Biskup przeprowadził dochodzenie, rozmawiał z Mikołajem, rozmawiał ze świadkami, analizował przesłanie i w końcu w 1852 roku wydał decyzję. Objawienia zostały uznane za wiarygodne. Pozwolono na budowę kaplicy, pozwolono na kult Matki Bożej Bolesnej w Licheniu. I tak zaczęła się historia, która trwa do dziś. Kaplica została zbudowana. Mała drewniana kapliczka w miejscu, gdzie Maryja się objawiła. Mikołaj dożył jej budowy. Widział, jak ludzie zaczynają przychodzić, jak modlą się w tym miejscu, jak znajdują pocieszenie. Ale to był dopiero początek. Z biegiem lat Licheń stał się coraz bardziej znany. Przybywało pielgrzymów. Ludzie przychodzili ze swoimi cierpieniami, z prośbami, z wdzięcznością za otrzymane łaski.
Licheń stał się miejscem, gdzie Polska spotykała się z Maryją. Po latach, w XX wieku, podjęto decyzję o budowie większego kościoła, a potem jeszcze większego, aż w końcu powstała bazylika, którą znamy dziś. Siódma co do wielkości bazylika w Europie, jedna z największych w Polsce, miejsce, które odwiedza rocznie miliony pielgrzymów. Ale to wszystko zaczęło się od jednego człowieka, od biednego pasterza, który uwierzył, który nie bał się powiedzieć: widziałem Maryję i ona ma dla nas przesłanie. Mikołaj Sikatka zmarł w 1887 roku. Przeżył 37 lat po objawieniach. Widział, jak miejsce, które Maryja wskazała, staje się sanktuarium. Widział, jak Polska, mimo zaborów, mimo ucisku, nie traci wiary. I może właśnie to było największym cudem. Nie samo objawienie, ale to, co ono wywołało. Nadzieja, która rozpaliła się w sercach ludzi. Wiara, która przetrwała najcięższe próby. Możesz teraz pomyśleć, piękna historia, ale co ona ma wspólnego ze mną? To się wydarzyło ponad 170 lat temu, w innej Polsce, w innych czasach. Ale prawda jest taka, że przesłanie Maryi z Lichenia jest ponadczasowe. Maryja przyszła do narodu, który cierpiał, który był pod zaborem, który walczył o przetrwanie i powiedziała: nie jesteście sami, Bóg was widzi, wasz ból ma sens. A czy dziś nie potrzebujemy dokładnie tego samego przesłania? Może nie jesteśmy pod zaborem, ale czyż nie nosimy swoich własnych ciężarów, własnych cierpień, własnych walk? Może to choroba, może to samotność, może to strata kogoś bliskiego, może to lęk przed przyszłością, może to poczucie, że życie nie ma sensu, że jesteś sam, że nikt cię nie rozumie. I właśnie wtedy Maryja mówi do ciebie to samo, co powiedziała Mikołajowi: nie jesteś sam, ja jestem z tobą. Twoje cierpienie nie jest bezsensowne. Bóg widzi, Bóg kocha. I Bóg przemieni twój ból w coś pięknego, jeśli mu to powierzysz. Mikołaj był nikim w oczach świata, ale Bóg wybrał właśnie jego. Bo Bóg nie patrzy na to, kim jesteś w oczach ludzi. Patrzy na to, czy twoje serce jest otwarte. I dzisiaj, niezależnie od tego, kim jesteś, co robiłeś, ile razy upadłeś, Bóg patrzy na ciebie tak samo. Z miłością, z nadzieją, z oczekiwaniem, że otworzysz swoje serce. Bo może właśnie ty jesteś tym, kogo Bóg chce użyć do czegoś wielkiego. Może właśnie przez ciebie chce dotknąć innych ludzi.
Może właśnie twoje cierpienie, twoja historia, twoja wiara mogą stać się światłem dla kogoś innego. Licheń to nie tylko historia sprzed 170 lat. To przypomnienie, że Bóg działa, że Maryja patrzy na Polskę, że nie jesteśmy sami. A teraz chcę Cię zaprosić do modlitwy. Do tej samej Matki Bożej Bolesnej, która objawiła się Mikołajowi, która przyszła do Polski z przesłaniem nadziei, która patrzy na nas dzisiaj, tak samo jak patrzyła wtedy. Matko Boża Bolesna, Królowo Polski, Pani Lichenia, przychodzę do Ciebie tak, jak przyszedł do Ciebie Mikołaj. Prosty, biedny duchem, pełen wątpliwości, ale z sercem otwartym. Wiem, że widziałaś cierpienie narodu polskiego, że przychodziłaś w najtrudniejszych momentach, że nigdy nas nie opuściłaś. I wierzę, że dziś też patrzysz na nas, że widzisz nasze bóle, nasze lęki, nasze cierpienia. Maryjo, proszę Cię, dotknij mojego serca, tak jak dotknęłaś serca Mikołaja. Pokaż mi, że nie jestem sam, że moje cierpienie nie jest bezsensowne, że Bóg ma plan, nawet wtedy, gdy go nie widzę. Przepraszam za wszystkie chwile, w których zapomniałem o Tobie. Za momenty, gdy myślałem, że poradzę sobie sam. Za dni, w których żyłem, jakby Boga nie było. Ale dziś wracam. Może nie jestem doskonały, może wciąż mam wątpliwości, ale chcę wierzyć, chcę zaufać, chcę otworzyć swoje serce na Bożą miłość. Matko Bolesna, Ty znasz ból. Ty stałaś pod krzyżem, Ty widziałaś cierpienie swojego Syna, ale nie uciekłaś, trwałaś. I właśnie dlatego rozumiesz mój ból, rozumiesz moje łzy, rozumiesz moją samotność. Więc proszę Cię, wstaw się za mną u swojego Syna. Pomóż mi nieść mój krzyż. Pomóż mi zobaczyć sens tam, gdzie wydaje się, że go nie ma. Pomóż mi trwać, tak jak Ty trwałaś. I daj mi łaskę, żebym potrafił być światłem dla innych, żebym, tak jak Mikołaj, potrafił świadczyć o Bożej miłości. Żebym nie bał się mówić, Bóg jest, Bóg kocha, Bóg działa. Matko Bolesna, Królowo Polski, bądź z nami, prowadź nas. I przypominaj nam każdego dnia, że nigdy nie jesteśmy sami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną w tym odcinku, że wysłuchałeś tej historii. Historii, która wydarzyła się naprawdę i która trwa do dziś. Licheń to nie tylko bazylika. To nie tylko miejsce na mapie. To przypomnienie, że Bóg wybiera prostych ludzi do wielkich rzeczy, że Maryja patrzy na Polskę, że nasze cierpienie ma sens, jeśli je powierzymy Bogu. Jeśli ten odcinek poruszył Twoje serce, bardzo Cię proszę, zostaw subskrypcję.
Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, w których będziemy odkrywać cuda, które wydarzyły się w Polsce, objawienia, które Bóg dał naszemu narodowi, przesłania, które są aktualne do dziś. Kliknij w dzwonek obok przycisku subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego odcinka, bo wierzę, że te historie mogą zmienić Twoje życie. Mogą przypomnieć Ci, że Bóg działa, że cuda nie są tylko w Biblii, że dzieją się tutaj, w Polsce, dla takich ludzi jak Ty. I jeszcze jedno, bardzo Cię proszę, podziel się tym filmem. Z rodziną, z przyjaciółmi, z każdym, kto potrzebuje dziś usłyszeć, że nie jest sam, że Bóg widzi, że Maryja patrzy, że jest nadzieja, nawet w najtrudniejszych chwilach. Może ktoś, kto obejrzy ten film, postanowi pojechać do Lichenia. Może ktoś odnajdzie wiarę, którą stracił. Może ktoś po raz pierwszy poczuje, że Bóg naprawdę jest blisko. I to wszystko zaczęło się od jednego człowieka, od Mikołaja, który uwierzył, który nie bał się świadczyć, który powiedział: widziałem Maryję i ona ma dla nas przesłanie. Może dziś Bóg woła również ciebie, nie do tego, żeby zobaczyć objawienie, ale do tego, żeby uwierzyć, żeby otworzyć serce, żeby zaufać. Pamiętaj, Matka Boża Bolesna patrzy na ciebie, nie z wyrzutem, z miłością i czeka, aż wrócisz, aż otworzysz drzwi, aż powiesz: tak, wierzę i chcę iść z Tobą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech Matka Boża Licheńska Cię błogosławi i prowadzi.